W naszym studiu gość, pan Adam Piotr Rutkowski, prezes Warszawskiego Stowarzyszenia Plastyków. Jeśli chodzi o pana doświadczenia, w jak wielu osobach drzemie talent ukryty, często chowany w szufladzie. Czy jest jakakolwiek granica wieku? Jakiekolwiek granice są?
Trudno mówić o granicach tak naprawdę, bo jeśli one istnieją, to tak naprawdę tylko i wyłącznie w naszych głowach. My sami sobie je stwarzamy poprzez to, że widzimy często własne niedoskonałości, własne ograniczenia. Także takiej granicy wieku tak naprawdę, jeśli chodzi o twórczość artystyczną, nie ma. Bez względu na to, czy mamy 20 lat, czy 40, czy 60, czy też 80, bo jeśli chodzi o stowarzyszenie, któremu przewodniczę, to jest tutaj szeroki przekrój wiekowy członków. Nie ma to znaczenia, nie ma to znaczenia, nie ma takiej granicy wiekowej. Jedynymi ograniczeniami, które mogą występować, to są te wynikające tylko i wyłącznie z fizyczności, czyli chociażby z ograniczeń sprawności manualnej.
I urzędnik, i prezes, każdy tworzy?
Może tworzyć, nie musi, ale może. To jest często znakomite uzupełnienie tego, co robimy na co dzień. Uzupełnienie, ale także ubogacenie i możliwość pokazania się światu, bo często te zawody, które wykonujemy na co dzień, które pozwalają nam funkcjonować, tak, utrzymywać rodziny, może nie są tak atrakcyjne jak to, co możemy zaoferować światu poprzez tworzenie, poprzez swoją twórczość, która może być podparta wykształceniem, bądź też nie, to nie jest warunek konieczny obecnie.
No właśnie, bo z jednej strony talent, a z drugiej strony warsztat. I czy to idzie w parze? I czy musi iść?
Jest takie powiedzenie, że talent to jest 10%, tak, resztę to jest praca. Praca, praca, bo tylko dzięki temu możemy doskonalić swoje umiejętności i potem osiągać jakieś sukcesy, mniejsze bądź też większe, co daje nam satysfakcję jako twórcom, ale jednocześnie też pozwala na bardziej przyjazny odbiór przez otoczenie tego, co powstaje przy pomocy naszych rąk.
Często mówi się o artystach amatorach, że to niedzielni artyści. Czy nie jest to krzywdzące przypadkiem w związku z tym?
No właśnie, to określenie trochę już powiedziałbym takie zaczerpnięte z lamusa, bo niedzielny przede wszystkim to teraz kojarzy się z niedzielnym kierowcą, a to od razu takie znaczenie pejoratywne, prawda? Ja tutaj może bym użył takiego zgrabniejszego sformułowania artysta wolnego czasu.
Brzmi to lepiej i rzeczywiście artysta niedzielny, możemy to tłumaczyć w sposób następujący. Jest to człowiek, twórca, który celebruje swoją sztukę. Tworzy ją z najwyższą uwagą, poświęca jej dużo czasu i tworzy ją z przyjemnością, bo w czasie wolnym, wtedy kiedy chce, a nie wtedy kiedy musi.
Jak wiele pereł znajduje Pan wśród dzieł artystów amatorów? Czy rzeczywiście są takie, które zasługują na ekspozycje na wystawach albo w galeriach? Może właściwie potrzebne są takie galerie dla artystów amatorów?
Ależ oczywiście tych perełek jest bardzo dużo. Jeśli chodzi o możliwość wystawiania, to takie wystawy amatorskie, nazwijmy to tak w cudzysłowie, osób, które nie mogą podeprzeć swojego talentu dyplomem. Takich galerii, możliwości wystawiania jest coraz więcej. My w naszym stowarzyszeniu staramy się organizować takie wystawy. Wychodzimy z nimi w przestrzeń miejską. Zwłaszcza teraz, w tym trudnym czasie pandemicznym, jest to duża korzyść, bo niezwykle duża rzesza osób może skorzystać z tego obcowania ze sztuką. Takim przykładem może być przestrzeń warszawskiego Barbakanu, gdzie wystawiamy swoją twórczość nie po raz pierwszy. Można tam przyjść, obejrzeć, każdy ma taką możliwość, nie tylko mieszkańcy Warszawy.
A są takie największe przemiany w Pana doświadczeniach, spotkania z ludźmi, artystami, amatorami, kiedy ktoś, kto w ogóle nie wiedział, że będzie tworzył, nagle okazał się twórcą zacnym, docenianym, zarabiającym na tym?
Tak, takie przypadki oczywiście się zdarzają, jest to możliwe. Może nie jest to tak częste, ale to wszystko zależy tak naprawdę od tego, jak wiele trudu, jak wiele pracy włożymy w to, żeby doskonalić swój warsztat. Bo nie wystarczy ta iskra, ten dar Boży, tak zwany, ten talent. Jeszcze trzeba dołożyć własnych starań, a to często właśnie owocuje tym, że nasze dzieła są mile przyjmowane, że stajemy się coraz bardziej popularni i to daje przyjemność zarówno i twórcy, i odbiorcom.
Bardzo dziękuję za to spotkanie, tę wiedzę na temat artystów amatorów.
Dziękuję serdecznie.